Witajcie ponownie, siemanko. Oto pierwsza perełka, o której wspominaliśmy w poprzednim odcinku, a więc chodźcie z nami.
Drzwi trzeba przymknąć, żeby się nie zatrzasnęły.
Jak widzicie, pierwsze co, wchodzimy do toalety. Pełno liści. Mamy zlew. Niestety wody nie ma, wody brak. Toaleta, wanna, ale kurzu.
Kaloryfer jeszcze, naręczniki.
Tak, został kaloryfer.
Dobra, to co? Najpierw parter.
Tak, zwiedzimy parter.
Mamy salon, kuchnię. Chyba.
E, tak, to była kuchnia z tym.
No, tak, trzeba uważać.
Wszystkie okna powybijane.
E, tam będzie przejście w drugą stronę.
Tak? Dobra, to pójdziemy tam.
A tutaj...
To była kuchnia z barem. Tutaj była jadalnia.
Tutaj klimatyzacja chyba, albo coś takiego. Ewentualnie sterownik do roli.
O, tutaj mamy przejście.
No i trzeba chyba tam pójść.
Tak, tak, tak. To była na sto procent kuchnia. Eee, tutaj odpływ wody, gniazdka. A tutaj był bar i, i tutaj na sto procent była jadalnia.
Taki barek taki.
Stół na środku, krzesła. Coś w tym stylu.
Tylko wszystko wyrzucone, wyrzucone. Tutaj wejście takie. Tu mógł być taras czy pomieszczenie.
Garaż. Tu mógł być garaż. Duża brama zasłonięta. Tu jakieś drzwi.
Może być, no. Też możliwe.
O, tutaj kolejna toaleta. I tutaj była kabina prysznicowa. Albo to był garaż? No zaraz się dowiemy.
Tu był taki jakiś składzik, coś takiego.
Schowek? Nie wiem.
Spiżarnia.
Nie, to... Nie wiem, no tutaj toaleta. Okna powybijane. Przełącznik. Umywalka potłuczona.
No. Nie no, garaż na, na takiej podłodze.
Nie ma prądu.
Piwnica czy piętro?
No, no chodź do piwnicy, pójdziemy. Uważaj na głowę.
Na kamerę trzeba uważać.
Tu były skrzynki z prądem. Tu były... O, żaba. Zobaczcie, może będzie widać żaba.
Widać, powinno być widać.
Rury odpływowe. I tu w sumie nic dalej nie ma. Lampa.
Tu skrzynka z prądem. Tam jakieś rury albo gaz, coś takiego. I półka. No to w sumie
To chodź, tutaj znalazłem jeszcze drzwi jedne. Tu...
na wejściu, nie? Jakiś piec może był?
Piec, tu jest piec, no. Na, na ekogroszek prawdopodobnie.
Jest, został piec.
I tu co, boiler?
Nie mam pojęcia, ale na bojlerze stoi półka.
Przytrzymaj drzwi. Ale że ktoś nie zabrał pieca? Wiesz, wiesz ile ten piec kosztuje?
O! Ale weź taki piec zabierz. Nie, nie wynieśliby go stąd. A to nie było szambo? Czy coś takiego?
Niestety piec nie działa.
No, wątpię, wątpię, żeby działał. Tutaj nawet nie są rury podpięte do niczego.
A to, co to mogło być?
To wygląda, nie wiem, jak szambo, czy coś takiego.
Nie wiem, nie śmierdzi jak szambo, także...
Nie śmierdzi właśnie. Tam był boiler. Błąd drzwi.
Także co? Idziemy na piętro. Ale jakie drzwi stalowe.
Uważaj na plecak.
Wiem.
Tutaj to okienko mi zastanawia, co. Ała. Bycie wysokim ma swoje wady i zalety.
Wady. Tak, z jednej strony zaleta, z drugiej strony wada, nie?
Tak, trzeba na wszystko uważać. Wejście na strych jest otwarte.
Mhm. Mamy drewniane schody.
No jesteśmy na drugim piętrze. Tu w sumie nic nie ma. To mogła być sypialnia.
Pokoje mogły być, dokładnie.
Nie ma perełki.
Niestety nie. Co, wchodzimy na strych?
Fajnie zbudowane. Drewno.
A tu na strychu chyba też nic nie będzie.
Chociaż zajrzyjmy sobie, coś tam możemy wchodzić.
A po strychu się ciągną tylko kable.
Okno. Tam mogło zobaczyć.
Coś to ma. Odcinku od razu.
Chyba przy schodzeniu zahaczyłem latarką w kamerę, także możecie słyszeć mały stuk. No i tak, drodzy widzowie, to by było na tyle z pierwszej perełeczki. My idziemy eksplorować kolejne i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiamy!